No szczęśliwie, <laughs> szczęśliwie dla mnie yy, skończyłam realizować yy, panoramę miasteczka, czyli taki naprawdę duży projekt, który yy, tworzyłam w ramach stypendium Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego przez niemal cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. To jest opowieść o Koluszkowianach i Koluszkowiankach. Opowieść taka moja, z mojej perspektywy, poznawania i spotykania się z tymi wszystkimi osobami najpierw, potem komponowania tego dwudziesto ponadmetrowego odcinka tkaniny, na której te wszystkie postaci pojawiły się wyhaftowane przeze mnie moimi własnymi rękoma. Trzonem tej opowieści dla mnie są postaci, a nie elementy architektoniczne. Niemniej bardzo ważnym elementem historii Koluszek jest dworzec P K P, z którym mnie wiążą bardzo miłe wspomnienia. Niesamowity obiekt taki łączący Koluszki. Uważam go za bardzo szczególny i ważny i zachować go chciałam także dla potomności, ponieważ niedługo zniknie z mapy Koluszek. Teraz trochę o tym, jak to wszystko po kolei wyglądało. To jakby działo się w kilku takich konkretnych etapach, właśnie zbierania najpierw informacji i spotykania się z mieszkańcami Koluszek, także spotykania się z osobami, które nie żyją już i nie mieszkają już w Koluszkach. Takimi bardzo ważnymi postaciami, które znalazły się w panoramie miasteczka, jest Władysław Strzemiński i Katarzyna Kobro. Bardzo znani polscy artyści, którzy, i to może być zaskoczeniem dla niektórych, tworzyli, nauczali także właśnie w Koluszkach. Chciałam pokazać to miasteczko jako takie centrum trochę kulturalne, może nie na skalę światową, ale takie, w którym bardzo wielu mieszkańców i mieszkanek ma artystyczne pasje, malarze, pisarka, muzycy działają w Koluszkach i bardzo mi zależało na tym, żeby oni się pojawili. Potem było komponowanie panoramy w komputerze, tak żeby zapanować nad całym materiałem i przygotować i rozplanować, kto gdzie jest pokazany. Kolejnym etapem było przeniesienie panoramy w odcinkach, w osiemnastu częściach na duże plansze, z których każda ma metr na metr dwadzieścia. I ja sobie jakby z wykorzystaniem rzutnika przenosiłam te wszystkie postaci na płótno, a następnie zaczęłam haftować. Podzieliłam sobie to na etapy i najpierw wyhaftowałam głowy, twarze, ręce, Potem dopełniałam obrazu, dodając nakrycie głowy, okulary, czapki, oczy i wszystkie elementy, które jakby twarz uzupełniają. Następnym etapem było haftowanie ubrań i nakryć głowy i to trzy do czterech tygodni jakby zajęło mi wypełnienie właśnie i wyhaftowanie ubrań. Potem już w kolejnym etapie uzupełniałam kolejne warstwy haftu. Możecie sobie wyobrazić, że jakby wypełniania takiej przestrzeni ręcznie, szyjąc, no to jest naprawdę niesamowita praca. Potem dołożyłam tło i wszystkie dodatkowe elementy. I tutaj się pojawił właśnie dworzec P K P. I te trakcje, które pojawiają się w tle, są i elementem dekoracyjnym, ale też takim nawiązującym trochę strukturalnie do tego, jak wygląda haft w ogóle. Połączeniem nićmi, połączeniem liniami pomiędzy różnymi postaciami, które pojawiają się w panoramie. Jak już były wszystkie plansze wyhaftowane i miałam jakby łączyć, to sobie ustawiałam po trzy, po cztery jakby w jednym rzędzie i ewentualnie te połączenia korygowałam, uzupełniałam o jakieś elementy, które uznałam, że są potrzebne. No i jak już zobaczyłam sobie, że jakby jestem na niemal końcu tego procesu i potrzebowałam miejsca, żeby zszyć to wszystko razem, zobaczyć po raz pierwszy w ogóle wszystkie te osiemnaście fragmentów ze sobą jakby zestawionych. No i zrobiłam to w użyczonej sali Urzędu Miejskiego w Koluszkach. Przekazałam to krawcowej, która jakby wzmocniła te moje szycia, jakby wykończyła, żeby można było tą panoramę eksponować, żeby można ją było zobaczyć na wystawach. To, co ważne było dla mnie też przy podejmowaniu się realizacji panoramy i taki zamysł, to żeby te, też te osoby, które się pojawiają na, na panoramie, poznały się między sobą, bo się okazuje, że mimo tego, że to zgromadzonych sto osób, to wydawałoby się, że jak na e, takie miasto, miasteczko, to nie jest jakoś bardzo dużo, ale, ale jakby w wyniku tego procesu jakby zobaczyłam, że, że niektóre osoby, które się pojawiły na panoramie, nie znają się między sobą i że panorama było, była, jest takim, e, takim e, dziełem, które, e, które ma szansę jakby połączyć pomiędzy sobą poszczególne postaci, dać możliwość poznania się lepsze, lepszego tych, tych osób między sobą. Więc jakby to było też oprócz zrealizowania czegoś haftowanego, bo haft jest moją pasją i, i, i to było, to było jakby takim artystycznym spełnieniem dla mnie, że mogłam w takiej skali, z taką ilością postaci umieszczonych w panoramie pracować i, i zrealizować ten, ten, ten pomysł, to, że jeszcze jakby ten element społeczny i łączący poszczególne postaci bohaterów panoramy między sobą, też mam nadzieję, mam takie, takie wrażenie, że został przeze mnie osiągnięty.